Hej! <laughs> Siema, cześć, z tej strony Mate. Jezu, dawno mnie nie było, nie będę po prostu tak jak zawsze z pompy hej, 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 siemaneczko, cześć. Tylko po prostu hej, siemano, z tej strony Mate. Witam was wszystkich serdecznie kochani na moim kanale i chciałbym oczywiście was z grubej rury przeprosić za to, że po prostu nic nie nagrywałem, nic o sobie po prostu nie wspominałem, co się wokół mnie dzieje i działo, a działo się dużo. Dlatego, kochani, wydaje mi się, że od przyszłego tygodnia postaram się regularnie, systematycznie wrzucać jakiekolwiek materiały na swój kanał i bardziej to wszystko estetycznie prowadzić. Dlatego, kochani, taką krótką informacją chciałem oczywiście tutaj się kierować do Was, do tych 10 osób z 1226, jak dobrze pamiętam swoje subskrypcje. I naprawdę wydaje mi się, że to wszystko naprawdę będzie miało teraz ręce i nogi, więcej tego czasu będę miał, a większość tak naprawdę tych rzeczy, w których po prostu się wokół mnie działo, na pewno zostaną wytłumaczone przeze mnie w jakimkolwiek nowym pierwszym materiale. Dlatego, kochani, jeszcze raz Was bardzo serdecznie pozdrawiam i przepraszam. Mówi do Was Mate do następnego oczywiście odcinka, który na pewno się pojawi w przyszłym tygodniu. Trzymajcie kciuki za mnie, żebym po prostu miał tą siłę, żebym mógł po prostu dalej nagrywać, bo szczerze mówiąc nie chciało mi się nic. Ale większość oczywiście ludzi powie, a przecież co ty robisz? Ja nic nie robię. Dlatego, kochani, do zobaczenia, mówi do Was Mate, siema, cześć.